No to hej, kochany człowieku, wita cię Wujas Porada, na oczywiście na kanale Wujka Porady. Dzisiaj będzie o tym, czy warto być nienormalnym. Kurwa, co to za pytanie? <laughs> No wiecie, że wujas właśnie kręci jakieś dziwne filmiki, chodzi na bosaka od paru ładnych lat. I teraz jest pytanie, po co to robię ee, i czy warto tak robić? Ja dzisiaj oczywiście mógłbym ten film zakończyć właśnie w trzydziestej sekundzie i powiedzieć, że oczywiście warto. Dlaczego? Dlatego, że ee, dużo ludzi, którzy, nie wiem, chociaż nie wiem, to jest może pierdolenie za przeproszeniem, to jest kwestia tego typu, dzisiaj żyję tak, jak ja sobie chcę. Jeśli zachciało mi się trzy chyba albo cztery lata temu chodzić, e, chodzić na bosaka, to sobie po prostu chodzę na bosaka. I dzisiaj dla wielu osób mogłoby się wydać, że to nie jest normalne. I w sumie to jest nienormalne, no bo normą jest to, że ludzie chodzą w butach, tak? A, bo ktoś im tak powiedział, że będą chodzili w butach i to jest okej. No też powie, ej, no spoko, jest fajnym pomysłem chodzić w butach, ale bez butów, ale w lesie. Ale wam podam taki przykład, ja już to kiedyś mówiłem, że zobaczcie, dzisiaj jest tam, nie wiem, któryś lipca, chyba trzynasty, tak, trzynastego lipca. No i teraz załóżmy się, że chodzenie w Bydgoszczy na bosaka, e, ludzie się dziwią, tak? No bo ich mózg u, nie jest przyzwyczajony do takiego widoku, że ktoś chodzi po prostu na bosaka i to jest okej. A teraz przenosimy tych wszystkich ludzi stąd, nie wiem, załóżmy do Międzyzdrojów, do Mielna i tak dalej. Ja wychodzę z plaży, idę kupić kebaba i chodzę po jakiejś miejscowości, dokładnie dzisiaj jest trzynastego lipca, tylko jest tam w Mielnie i nikt się w ogóle nie będzie dziwił, że ja śmigam na bosaka. Dlaczego? No bo to jest nad morzem, bo to są wakacje i są po prostu inne normy. Właśnie o te całe normy chodzi. I dzisiaj ja myślę, że właśnie takie, że tak powiem, wyłamywanie się z tych norm, to przede wszystkim jest bardzo fajny trening dla, my, dla mojego umysłu, jak ja na to reaguję. Zawsze chciałem się dopasowywać całe życie do kogoś, żeby być w tych normach społecznych, bo po prostu bałem się być sam. Dzisiaj generalnie rzecz biorąc coraz częściej robię i myślę wszystko po swojemu. Po swojemu, no kurwa, no też skądś to wziąłem, nie? Akurat chodzenie na bosaka wziąłem nie od Cejrowskiego, kochani, tylko od paprodziada. I kwestia jest, kwestia jest tego typu, że Dzisiaj, jeśli biorę to, co chcę, nie zważając na to, jak będzie otoczenie na to reagowało, albo zważając i zważając potem, jak ja będę reagował tak naprawdę na te ich reakcje, bo właśnie dlatego ja to dzisiaj robię, żeby przyjrzeć się nie reakcjom ludzi, tylko żeby się przyjrzeć reakcjom moim na reakcje innych ludzi. Nie wiem, czy to rozumiecie, czy to nie rozumiecie, ale wprowadzanie się w cudzysłowie w jakiś taki dyskomfort powoduje, że ja mogę się po prostu rozwijać. No teraz idę sobie i idzie jakiś koleś na bosaka i gada do telefonu. Spoko, <laughs> to też jest kurde okej. O Jezus Maria. Ja też często mówię, że dobrze być nienormalnym, czyli jak ja to mówię, popierdolonym, dlatego że to od razu odrzuca ode mnie osoby, które nie mają po prostu na mnie przestrzeni. Eee, są osoby, które po prostu chcą i biorą mnie, w tym przypadku też was, jeśli będziecie żyli na swoich, w cudzysłowie, zasadach. A, i wtedy się okazuje, że tych ludzi w zupełności wystarczy, że będą was kochać, lubić, wspierać i cholera wie co jeszcze. Więc wujek Porada poleca bycie nienormalnym, wychodzenie z norm. Normy to kajdany według mnie, ale dla kogoś może są dzisiaj potrzebne. Dla mnie też były dosyć długo potrzebne. I to wcale nie oznacza, że ja dzisiaj nie stosuję pewnych norm, że jestem od kogoś lepszy, jestem bardziej wyluzowany. Kurwa, gówno prawda. Podróżuję gdzieś po świecie i nagle się okazuje, że wcale nie jestem taki wyluzowany, że ja się spieszę, że chcę być kierowca autobusu, bo nie wiem kiedy odjedzie, a przecież taki uuu, daj czas czasowi, kurwa, i cholera wie co tam jeszcze. Więc to, że ktoś nie stosuje norm, a to nie znaczy, że jest fajniejszy. Często ludzie mówią, że ej, że ktoś jest bardziej świadomy. Siema! Dobrze leci! <laughs> No i, i bardzo ładnie. O, pan se zagrał u mnie w filmie, więc co? To, że ktoś chodzi na bosaka, to nie jest niczym fajniejszym od tego, że ktoś nie chodzi na bosaka. Ale tu na koniec powiem właśnie, byłem na wędrówce z paprodziadem. Zachęcam do słuchania i czytania jego tekstu, bo to jest zajebisty koleś. I nagrywałem sobie film po takim wędrówce i mówię, hej, paprodziad, powiedz mi, dlaczego chodzenie na butów, bez butów to jest takie fajne? I on mnie, kurwa, bang, pojechał, powiedział, hmm, chodzenie bez butów jest tak samo fajne jak chodzenie bez, w butach. Param! Szachmat. Więc zachęcam was do robienia tego, czy wam będzie dobrze. Eee, i nie bania się wychodzenia ze stref komfortu. Cześć!